Niech moc i energia będzie z wami. Ja po prostu jestem tak zasrany w tym momencie tym, że muszę się zamknąć, że po prostu nagrywam jak popierdzielony. Tematy mi się nie kończą, energii mam tyle, że o Boże, i wykorzystuję moment, że jeszcze nie ma mojej żony, że to już za parę godzin zaczyna się wielka próba i słuchajcie, <laughs> no nie wiem, co mam powiedzieć. Nic to było jeszcze w porównaniu do tego, co każda kolejna jest jakby wyższym wyzwaniem, większym wyzwaniem i naprawdę, no raz, że się ekscytuję, dwa, że po prostu myślę, że wygadam się do was na zaś. Ja wiem, znowu ten łysy, znowu jakieś, znowu co on tam wam wymyślił, daj już normalnie przeżyć te święta, daj się skupić człowieku, ale obiecuję wam, <laughs> że nie zajmę wam dużo czasu. Słuchajcie, jeszcze musimy, bo tak, byliście na słońcu, byliście w Szambali, dotknęliśmy tego narodzenia, tego Jezusa, czyli tych narodzin Boga w każdym człowieku, a że skoro mamy te Boże Narodzenie i skoro ja mam tak dużo tej energii, to chcę wam ją po prostu się podzielić z wami, bo was czekają jeszcze nerwy, sprzątanie, nerwowanie się, awantury domowe, wszystko musi być zapięte na ostatni guzik, te całość i te kurde dzieci, które przeszkadza we wszystkim, ja to wszystko rozumiem, ja mam to samo, naprawdę mam to samo, tylko że ja trochę lawiruję, ja to jestem sobie taki, rozumiecie, wiecie, wygospodaruję sobie czas dla was, dla siebie, przygotuję materiały i potem po prostu chcę to wszystko dla was przepracować, bo później mi to zostaje i tak, i no po prostu, i teraz te 9 kręgów i już powinniście dawno mieć odcinek tego Dantego Alighieri, ale 9 kręgów i nieboska komedia, czy boska komedia, to ja już nie wiem, te Beatrice i te miłość i te zejście do piekła i w ogóle i te 9 kręgów i świadomość i nieświadomość i ja znowu nie wiem, od czego mam zacząć, tylko wiecie, rozumiecie czy nie? <laughs> No taki jestem, ja wiem, ja wiem. I kochane dziewczynki, ja was naprawdę uwielbiam i nie brak mi niewiast niewiedzących. Naprawdę nie brak mi. Bardziej chcę wiedźmy wiedzące, bardziej chciałbym kontaktować się z kobietami, które naprawdę chcą się rozwijać w kierunku kapłaństwa i w kierunku wielkiego oświecenia. Gdyż Ja całe życie byłem bawidamek i ja muszę się tego wyzbyć, ja muszę to pokonać, ja muszę przejść przez to wszystko i ja już się nie mogę tak zachowywać, a więc wybaczcie mi, że nie mogę już wam poświęcać tak wiele prywatnego czasu na czacie, gdyż koryguję to po prostu z pewnymi celami, które pragnę osiągnąć. Ale i tak jesteście cudowne i najlepsze, nie? <laughs> Wiem to, wiem to. Moi kochani, biorę się za temat, nie przedłużam odcinka, bo naprawdę to po prostu jestem teraz na ostrzu brzytwy, nie? Za chwilę wybiję ten minuta, godzina i zamieniam się tak samo jak ten w gosposie domową, czyli będę gotował, sprzątał, przygotowywał wigilijne dania, bo już wam mówiłem, że jestem kucharzem. Ja bardzo lubię gotować, bardzo dużo czasu spędzam przy garach w kuchni. W ogóle uważam, że przez żołądek do serca robię zachwycające dania, zachwycające smaki i też czerpię jakby to z wielu kuchni świata. To nie jest tak, że tam się od mamy nauczyłem jajko na miękko gotować i dziobię je widelcem, kiedy zmięknie, tylko naprawdę potrafię, więc to jest też dla mnie exciting zrobić sobie te wszystkie niuniu, jedzonko i potem się tym wszystkim zachwytać, celebrować, a tutaj nadchodzi czas, kiedy będzie trzeba przystąpić do konkretnych jakby wyrzeczeń związanych tak samo z moim odżywianiem ciała. Ludzie kochani, ileż to materiału, ale to już po świętach, to już po nowym roku polecimy, dotkniemy jeszcze raz problemu wegetarianizmu i tak dalej, i tak dalej. A do odcinka może zaczniesz coś mówić, czy... Nieświadomość i 9 poziomów piekła. Różnica między powrotem a reinkarnacją. Wygodnie, wszystko nastawione, głos. Ja postaram się nie kręcić, żeby mi to nie piszczało. I nie, ziomeczku, WD-40 nie pomoże, znam tą magiczną substancję, ale to mi piszczy tutaj, bo trudno to wyjaśnić. To ta skóra tutaj wydaje te odgłosy. <laughs> Ciekawe, co oni zasłaniają, robiąc taką sztuczną pogodę. Ciekawe, jak wygląda prawdziwy świat teraz, żeby się wznieść. Spotkaliście już mistrzów Białej Loży? Wiecie już, jak inicjować do Białej Loży? Jak rozpocząć swoją drogę inicjacji? Jak wstąpić do prawdziwych zakonów? Nie fizycznych, niematerialnych tutaj?
Skupcie się na dzisiejszym tekście. Postaram się Wam dzisiaj jeszcze bardziej to wszystko pokazać. A wkrótce dam Wam praktyczne czynności, hasła i tak dalej. I zastanowimy się też nad pewnymi literami, zwrotami i tak dalej. I będziemy próbować praktycznie spotkać się z tymi strażnikami, wspaniałymi istotami. A wielu z Was na pewno wie i spotkało już ich nieraz. A może i wielu z Was spotyka ich, nawet nie wie, że to są strażnicy ognia Kundalini, którzy nie pozwalają się wznieść osobom niegodnym. Nieświadomość, 9 poziomów piekła, różnica między powrotem a reinkarnacją. Naszym celem jest stworzenie armii światowego zbawienia. To, że istnieją reakcjoniści, jest nieuniknione. Wiecie, że istnieje wiele szkół typu pseudoezoterycznego i pseudookultyzmu, które nadal pozostają wierne teoriom z przeszłości i które nie przyjmują niczego nowego, niczego, co narusza ich dogmaty. Zostawmy ich w spokoju z ich przestarzałymi, całkowicie zjałczałymi pomysłami. My jesteśmy rewolucjonistami, reakcjonistami, nie mającymi nic wspólnego. Nie będą mogli z nami zostać. Nasze nauki są dla tych, którzy akceptują rewolucję świadomości. Musimy przeprowadzić likwidację lub dezintegrację ego. Psychiczne skupiska muszą zostać całkowicie, zniknąć całkowicie, abyśmy zostali uwolnieni od bólu, od błędu. W rzeczywistości jedyną przyzwoitą lub ważną rzeczą, jaką posiada intelektualne zwierzę, jest esencja. Psychiczny materiał, który jest niczym więcej jak ułamkiem wyższego manasu, ponieważ obecny humanoid nie ma jeszcze duszy. W każdym razie najważniejszą rzeczą w życiu człowieka jest stanie się prawdziwym człowiekiem, doskonałym, to znaczy mędrcem lub świętym w najpełniejszym tego słowa znaczeniu. Oczywiste jest, że aby być mędrcem i świętym, trzeba umrzeć dla siebie. W przeciwnym razie niemożliwe będzie przekształcenie się w doskonałego. Nieśmiertelna triada Atman Buddhi Manas jest wspomniana w wielu świętych tekstach. Ale kto to ucieleśnił? Większość wtajemniczonych nie ujawniła całej prawdy. Ale było to wówczas konieczne, ponieważ aby rozbudzić zainteresowanie publiczne, trzeba było mówić tak jak oni, w użytych przez siebie terminach. Może gdyby oświadczyli, że istota ludzka jest jeszcze nie wcieliła się w duszę człowieka i że mają tylko ułamek duszy, cząstkę duszy zamkniętą w ego. Uwięziony w mrocznym legionie ludzie odrzuciliby tę prawdę wprost. Dr Rudolf Steiner przepowiedział, że pojawi się szkolnictwo wyższego typu i nie ma wątpliwości, że to nauczanie jest już udzielane. Najpierw trzeba było przygotować grunt i dziś jest bezsprzecznie. Był to niezbędny warunek, aby móc zapewnić ludzkości wyższe wykształcenie. Wiemy, że esencja jest ułamkiem duszy, ale dzięki tej ułamkowi możemy ustalić, co Tao nazywa złotym zarodkiem. Ten złoty zarodek ustanawia idealną równowagę między tym, co materialne i duchowe. Hektorek puka, jest południe, przyleciał po wodę. Przepraszam was na 3 sekundy, dam mu tylko się napić, dobrze? Przyleciał po słodką wodę. Zaraz wracam. Skubana kura, co? <laughs> On tak zawsze zwraca po prostu uwagę, kiedy ja nagrywam, on widzi, jak tu lata, to widzi po prostu, że siedzę na balkonie i nagrywam i wie, że jak zacznie pukać, to mnie wyciągnie tam do pokoju, po prostu, że podejdę do szyby. Sprytna kura, szybko się uczy, mówię wam. Ale nie jest możliwe rozwinięcie tego zarodka, jeśli wcześniej nie wypuścimy esencji, która jest zamknięta w ego. Ja. Ja poprzez dezintegrację ego, esencja lub Buddha Hatta zostaje przekształcona w złoty zarodek. Tylko osoba posiadająca złoty zarodek jest w 100% świadoma. Ktokolwiek zdoła rozwinąć w sobie cudowny złoty zarodek, budzi się na wszystkich płaszczyznach i ucieleśnia swoją nieśmiertelną triadę. Niewątpliwie ten, kto tego dokona, staje się autentycznym, prawowitym człowiekiem, adeptem wielkiego, białego braterstwa, prawdziwym mistrzem. Ha! Ha! A więc, aby stać się widocznym na polu duchowym, należy najpierw rozświetlić swoją postać. Inaczej, łatwiej i prostszymi słowami nie da się tego opisać. Czyli tak jak zgaszona lampka się nie świeci, jej nie widać. A więc do takiej osoby mistrz nie przybędzie, ponieważ mistrz nie przybywa do ucznia na polu fizycznym, tylko mistrz spotyka się ze swoim uczniem na polu duchowym, eterycznym.
I tutaj jest właśnie zasada obudzonego człowieka, który nie śni. Ani za dnia, ani nocą. Zobaczcie, ile odcinków musiałem wam wypluć. Wiecie, że to już jest prawie 300 prób przekazania wam czegokolwiek? <laughs> Tyle odcinków nagrałem i cały czas próbuję powiedzieć to, co jest oczywiste. I cały czas mi się to nie udaje i wymyka się to próbie opisu czegokolwiek. Ale wy czujecie już, wy już rezonujecie, wy już rozumiecie, wy już czujecie nawet moją energię. I doskonale wiecie, jaka to jest energia. Was już się nie da oszukać. Wam już się nie da nic wmówić. Dlatego trzymajmy się tekstu. Gdyż, jak już powiedziałem, ja już się wkąpałem, nie mówiąc wam, skąd biorę moją wiedzę. Uznaliście mnie za psychopatę. Powiedzieliście, że gadam bzdury, podaj źródła. A dziś jesteście na tyle bezczelni, co niektórzy, że mówicie, że ja sobie czytam tylko z kartki. Ja wam próbuję po prostu podać teraz w źródłach to, co wam mówiłem 1,5 roku temu. <laughs> Teraz to ja się próbuję wytłumaczyć z tego, jak ja wszedłem na internety, jak bardzo ja sobie miałem rozhukane ego i ja, i jak mi się to wydawało wszystko. I w tym momencie to ja już spokorniałem. W tym momencie to ja już wiem, że nic nie wiem. Ja już wiem, że jestem w ciemnej dupie i jestem malutki. Nie przejmujcie się. A rozpuszczanie mojego ego i mojego ja trwa i to trwa normalnie. Mówię wam, Antarktyda się tak szybko w ociepleniu klimatycznym nie rozpuszcza, jak się Michałek ostatnio rozpuszcza. <laughs> Tak, i wstyd mi za to wszystko. Wstyd i pokora przychodzi, bo zrozumiałem. Słuchamy sobie dalej. Niewątpliwie ewolucja dochodzi do pewnego punktu, doskonale zdefiniowanego przez naturę, a potem przychodzi inwolucja. Często rozmawiałem z wami na temat tych aspektów, ale dobrze jest wyjaśnić i dokładniej zbadać to zasadnicze pytanie. Często podchodziliśmy do ważnego tematu wędrówki dusz. To prawo było nauczane przez wielkiego awatara Krysznę kilka wieków przed naszą erą, ale tak naprawdę wydaje się, że nie zostało dobrze zrozumiane. Jest wielu, którzy zakładają na przykład, że ktoś odradza się w koniu, osiołku, psie lub jakimś innym zwierzęciu. Jest rzeczą oczywistą, że ignoranci wyśmiewali tę doktrynę, zwłaszcza w świecie zachodnim. Kiedyś mały ksiądz, który jechał na osionku, powiedział nagle: kto wie, czy w tej chwili nie dosiadam jednego z moich przodków.
Ten żart wynika właśnie z ignorancji. Inteligentnie rozumiana doktryna Pana, Kryszny, jest niezwykła. Jednak ludzie z ich absurdalnym rozumowaniem odrzucili go. Doktryna Kryszny lub mówiąc lepiej, żeby było jaśniejsze, doktryna wędrowki dusz, nauczana przez wielkiego awatara, dokładnie ją przestudiowaliśmy. Widzieliśmy, że w świecie zachodnim została przekazana w błędny sposób. Kryszna nigdy nie powiedział, że wszystkie humanoidy ulegają reinkarnacji. Powiedział, że reinkarnuje się tylko bogowie, diwa, kumarowie. Jedyną rzeczą, którą musimy zrozumieć, jest to, że słowo reinkarnacja jest bardzo wymagające. Oznacza jedynie reinkarnację światła. Czym są te reinkarnacje? Zstąpienie boskości w organizmy ludzkie? Reinkarnacja jest więc powtórzeniem wcielenia. Jest powtórzeniem tego wydarzenia w nowym organizmie. W ten sposób reinkarnują się tylko niewysłowione istoty. Powrót to coś innego. Mówimy o powrocie pół roku, powrocie gwiazd do punktu wyjścia, powrocie dni, godzin. Esencje również powracają. Wszystkie tricerebrette lub trycenetryczne, dwunożne humanoidy powracają, powracają. Jest więc zupełnie inaczej. Powraca ego. Jest to niezaprzeczalne. A esencja jest wewnątrz ego. Prawdą jest stwierdzenie, że ego powracają. Ale stwierdzenie, że ego uległy reinkarnacji, jest absurdem, ponieważ reinkarnacja implikuje istnienie świętej indywidualności, która ulega reinkarnacji. Jeśli ktoś nie posiada tej świętej indywidualności, jak można powiedzieć, że jest reinkarnowany? Lepiej powiedzieć, że wraca się. Jest zupełnie inaczej, ponieważ prawo reinkarnacji odnosi się do czegoś bardziej świętego. Teraz, gdy zrozumieliśmy kwestię reinkarnacji i powrotu, musimy pilnie zrozumieć, na czym polega rozpad ja, ego. Powiedzieliśmy, że esencja jest butelkowana w ego, dlatego musi powrócić. Ale tak naprawdę, jeśli esencja zostanie przekształcona w złoty zarodek i zniknie, połączeni z naszą świętą indywidualnością nie wracamy już. Możemy reinkarnować. Tak więc esencja, zabutelkowana w ego, nie będąc w stanie się zindywidualizować, jest zmuszona wejść na świat drzwiami powrotu. Dlatego konieczne jest natychmiastowe wyeliminowanie ego, unicestwienie go, dezintegracja.
Albo sami go eliminujemy, albo poprzez świadomą pracę i dobrowolną karę, lub co gorsza, jest w nas wyeliminowana, jeśli nie dezintegrujemy ego. Prawa kosmiczne zadbają o jego wyeliminowanie w światach piekielnych. Będziemy musieli przejść siłą przez rozpad i wtórą śmierć, o których mówi objawienie, zstępując, ewolucjonizując, przekraczając ze strefy księżycowej 9 kręgów piekła Dantego, kiedy nasz cykl egzystencji został wyczerpany. Wejście do tych zatopionych światów jest bardzo bolesne. Przerwę na chwilę. Przerwę na chwilę, jestem podekscytowany, muszę przecież wtrącić swoje trzy zdania, więc tak, to tej pracy, której nie wykonamy podczas życia, czyli kiedy nie zdamy sobie z naszych przywarów, programów, manipulacji, wad naszej istoty, kiedy to wszystko się odbywa w nas samych, tak, tak czy inaczej odbędzie się po śmierci, w wędrówce dusz, czyli biorąc tutaj, powiem tak, mam nadzieję, że większość z Was jest zapoznana z boską komedią Dantego Alighieri. Na pewno starsi z Was, którzy kochają czytać, w swoich dziełach gdzieś mają to przeczytane. Jestem tego przekonany, ponieważ ja sam czytając, lubiąc czytać, tego dzieła nie mogłem sobie odpuścić. A więc nie boska komedia czy boska komedia jest to po prostu przerobione. I teraz tak, ja to rozumiem w ten sposób, że jeżeli za życia nie rozpoczniemy naszej pracy nad sobą samym, nad naszym kamieniem filozoficznym, to nie spotkamy nigdy mistrza i nauczyciela, który nas w tej drodze poprowadzi, gdyż on nas na polu morficznym nie widzi. W żaden sposób nie widzi osoby pogrążonej w piekle, w ciemności, w tym, w która jest niewykreowana. Aby rozpalić te światło, ten złoty, jak tutaj jest opisane. Ja powiedziałem wam, że to się rodzi raz na 28 dni. Jest to ta iskra światła, która po prostu rodzi się w żłobie. To jest proces fizjologiczny, jak oddychanie, i wszystko, co zachodzi w naszym ciele, no bo to jest w odwrotności. I znowu próba wytłumaczenia tego wszystkiego spełza na niczym. W każdym bądź razie, żeby to ująć, albo zaczynamy teraz już, albo po śmierci i tak będziemy musieli to zrobić. A wtedy schodzimy do kręgów piekielnych i musimy wtedy w tych kręgach piekielnych przepracowywać wszystkie czyny samolubne, wszystkie czyny lubieżne, powiedzmy, przemocy, kradzieży, wszystkie te, które są wymienione właśnie w 9 kręgach Dantego Alighieri. Tutaj teraz lecimy dalej z materią i tak dalej, i tak dalej. I te eliminowanie ego, tutaj też cały czas jesteśmy jakby przy tym. No świetne. Esencja jest butelkowa. Przepraszam na chwilę, bo ten tępy cykl został wyczerpany piekła Dantego. Wejście do tych zatopionych światów jest bardzo bolesne. Pierwsza sfera ma 96 praw. To znaczy, że w pierwszej sferze otchłani będziemy rządzić się 96 prawami. W drugiej strefie pomnożymy te 96 przez 2, w trzeciej przez 3, w czwartej przez 4 i tak dalej. Krótko mówiąc, liczba praw mnoży się okropnie z obszaru na obszar, w głąb ziemi. A im więcej praw, tym więcej jest złożoności, mechaniki i materialności. Dlatego w światach piekielnych będziemy musieli przejść przez straszne innowacyjne procesy. Zaczniemy od rekapitulizacji stanu humanoidalnego. Potem przejdziemy do irracjonalnego stanu zwierząt. W tym miejscu ego zostaje ostatecznie zredukowane do kosmicznego pyłu. Potem, kiedy ego zostaje zdezintegrowane, a esencja uwolniona, ponownie wkracza stany ewolucyjne, wznosząc się przez ewolucyjne królestwa minerałów i zwierząt i ostatecznie wcielając się ponownie w stan humanoidalny, który kiedyś utraciła. Te naturalne procesy są, jak widać, dość długie. Wiemy, że podczas właściwie naukowych, duchowych i ezoterycznych procesów transmutacji energii seksualnych w Sahaja Mithuna Kundalini budzi się i rozwija, przemieniona w węża, w cudownej aurze wtajemniczonego. Jest to ognisty wąż, nasze magiczne moce. Odbywa się wzdłuż kanału szpikowego i bardzo powoli dociera do obszaru mózgu. Ma to miejsce w praktyce białego tantryzmu. Ale jest też czarny lub negatywny tantryzm, w którym wąż zamiast wnosić się schodzi negatywnie do atomowych piekieł człowieka. To wąż kuszący Eden, a nie bezczelny wąż Mojżesza, który uzdrowił Izraelitów, ale straszliwie kuszenie wąż zmieniony w ogon szatana.
Słynny organ Kundabufer. To właśnie pożera ego w ósmym kręgu dantejskiego i je rozsadza. Drugi wąż, igniczny wąż naszej boskiej matki Kundalini, jest tym, który zjada wtajemniczonego, który następnie zmienia się w węża. Tak więc gdy wąż nie rozwija się w pozytywny sposób, rozwija się w negatywny sposób i jest wtedy odrażającym organem Kunbafuer. Kunbafuer to jest przeciwna siła do mocy Kundalini, bo tutaj mamy moc Kundalini, która wznoszona jest jako żeńska i męska szpikami naszego kręgosłupa w górę i jest też ta, którą wykorzystują logiką, rozumem czarni magowie i którzy kierują tą moc do dużego palca u nogi, a więc do otchłani piekielnych i jest to jakby przeciwwaga właśnie do tego. Tu też kiedyś też, no widzicie, kolejny temat, kolejny temat i to tak jest po prostu ze mną, tak jest, że żeby tam jedną rzecz, to po prostu odcinek, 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 odcinek i tak nie damy rady o wszystkim mówić, a i wszystkiego przepracowywać. To właśnie pożera ego, to mieliśmy, który jest rezultatem czarnego tantryzmu. To oznacza żądzy i cudzołóstwa. To właśnie osiągają jednostki, które wydobywają, które pozwalają świętemu nasieniu siły seksualnej w jakikolwiek sposób wydostać się z organizmu. W ósmym obszarze Infrademenision w zatopionych światach, w księgu Urana zaświatów, negatywny wąż kończy pożeracz ego. Proces dezintegracji zaczyna się zatem w ósmym kręgu, a więc w dziewiątym dantejskim następuje całkowity rozpad ego, a następnie uwalniana jest esencja, jest dostarczana z ego, oczywiście. Kiedy te ciemne elementy, te psychiczne skupiska ulegną dezintegracji, wąż ponownie polaryzuje się pozytywnie. Widzisz, jaką ofiarę wykonuje boska matka Kundalini? Polaryzuje się negatywnie, aby rozbić ego w światłach piekielnych. A kiedy jej misja wyzwolenia esencji zostanie wypełniona, ponownie polaryzuje się w pozytywny sposób. Źródłem był Samuel Veron, La Trasformazione Radicale. A więc po raz kolejny symbolika I nawiązanie do prawdziwej, pięknej historii, jaką jest właśnie Dante Alighieri, Piekło Dantego. Po raz kolejny zejście do dziewiątego kręgu. I tutaj mamy już bardziej przystępny język jakby, bo dodając tutaj jeszcze pomiędzy ten tekst jakby te wszystkie urywki, wersety religijne i tak dalej, czego no ja nie chciałem właśnie czytać i tak dalej, ponieważ rozbiłoby to cały wątek tej wypowiedzi. Ego i ja otacza ten boski pierwiastek, czyli ten boski atom, tą naszą iskierkę, żeby nazwać to słownie, która narodziła się w żłobie, tak? I spada do otchłani piekielnych, polaryzuje się negatywnie, żeby zejść przez te wszystkie kręgi i jest Hektorek. I wznosi się do góry. Ale tylko poprzez naszą pracę, poprzez nasze rozpuszczenie ja, jaźni, ego, mnie i tych wszystkich przywar, które wiążą się z tymi wszystkimi wciąż powtarzanymi materialnymi sprawami. Dobrze, biorę się za robotę, koniec gadania. Dziękuję wszystkim za uwagę. Ostatni raz, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i tak wam powiem w tajemnicy, że przed Sylwestrem to się jeszcze zobaczymy. To znaczy na pewno się zobaczymy, bo ja nie wytrzymam bez was tyle czasu, ale na razie już nie mogę nic gadać i nagrywać. Także buźki, kochani, trzymajcie się, rodzinnych, spokojnych. Odłączcie te internety, odłączcie to wszystko, proszę was. Nie słuchajcie, bo oni są naładowani jakby tym wszystkim, całym tym negatywnym syfem, a przecież nie o to w tym wszystkim chodzi. Prawda? Także najlepszego dla was. Cóż mógłbym więcej rzec? Dziękuję. Do zobaczenia.